Nazywam się Urszula Leończak, pochodzę z Warszawy, tam prowadzę swoją praktykę stomatologiczną, zajmuję się głównie endodoncją. Dzisiaj odbywa się pierwsza część szkolenia z cyklu leczenie kanałowe pod mikroskopem od A do Z. Zaczynamy od części teoretycznej, podczas której przedstawiam naukowe i merytoryczne podstawy leczenia kanałowego. Zawsze staram się, aby ta wiedza była poszerzona o najnowsze badania naukowe i moim zdaniem endodoncja nie może istnieć bez mikroskopu. Dzięki pracy w powiększeniu widzimy więcej, więcej szczegółów, więcej anatomii. Nasza praca, nasza endodoncja jest bardziej przewidywalna, bezpieczniejsza i skuteczniejsza. Kursanci uświadamiają sobie najczęściej, że mikroskop i powiększenie to jest to, czego im brakuje w codziennej pracy w gabinecie z pacjentem. Uczę również pracy z koferdamem, ponieważ uważam, że jest to niezbędne narzędzie. Izolacja pola zabiegowego daje nam lepszy wgląd w to pole zabiegowe. Chroni nas przed różnego rodzaju powikłaniami, takimi jak zainfekowanie systemu kanałów, przedostaniem się środków płuczących do gardła pacjenta lub wpadnięciem małych elementów. Wiedziałam, że jest to dziedzina, w której chcę się rozwijać i szukając drogi rozwoju znalazłam się w Barcelonie, gdzie na Międzynarodowym Uniwersytecie Katalońskim zdobyłam tytuł mastera właśnie z endodoncji. Więc to była dwuletnia, niesamowita przygoda życia, w trakcie której zdobyłam dużo wiedzy, dużo umiejętności i jestem tutaj po to, żeby część chociaż tej wiedzy przekazać swoim kursantom. Szkolenie jest skierowane do osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę z pracą pod mikroskopem i leczeniem kanałowym. Kursanci dostają podstawy zarówno teoretyczne, jak i praktyczne, które pozwolą im na rozpoczęcie pracy przy mikroskopie i leczenia kanałowego już następnego dnia po szkoleniu. Serdecznie zapraszam wszystkie osoby, które chcą rozpocząć swoją przygodę z endodoncją, z pracą pod mikroskopem i pracą narzędziami maszynowymi na szkolenia do Dental Day.